Gość Radia Łódź. Zaprasza Dorota Matyjasik.
Dzień dobry, witam w studiu łódzkiego kuratora oświaty Janusza Brzozowskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ci młodzi ludzie ubrani tak w klasyczne stroje, to właśnie są maturzyści. Pewnie Państwo już ich widzą na ulicach Łodzi. Ilu maturzystów, panie kuratorze, w tym roku?
17 tysięcy maturzystów, około trochę ponad 17 tysięcy maturzystów, 17 tysięcy maturzystów przystępuje do egzaminu maturalnego w bieżącym roku.
Jak to jest podzielone? Co jest obowiązkowe w tej chwili, a co jest do wyboru?
Podobnie jak w ubiegłym roku, czy w ubiegłych latach obowiązkowe są takie przedmioty jak język polski, matematyka, język obcy nowożytny, no i dodatkowo maturzysta musi zdać spośród przedmiotów dodatkowych jeden przedmiot. To jest warunek zaliczenia matury.
Są jeszcze poziomy, czyli poziomy podstawowe, bo to się dzisiaj zaczyna, i poziomy rozszerzone.
No i jest jeszcze część ustna oczywiście, którą również maturzysta musi zdać. Jest wymóg uzyskania 30% na przedmiotach pisemnych obowiązkowych i na przedmiotach ustnych. Natomiast jeżeli chodzi o przedmioty dodatkowe na poziomie rozszerzonym, to tego wymogu 30% nie ma. Ja przypomnę tylko, że po reformie edukacji, podczas której zlikwidowano gimnazja, został wprowadzony w ustawie o systemie oświaty przepis, który mówił o tym, że będzie wymóg zdania przedmiotu dodatkowego na poziomie rozszerzonym na minimum 30%, ale ten przepis został zawieszony w kolejnych latach do 2024 roku włącznie i w bieżącym roku szkolnym, dokładnie w listopadzie, Ministerstwo Edukacji przedłużyło to zawieszenie tego wymogu, także uczniowie nie muszą w tym roku i w następnych w kolejnych 3 latach uzyskać minimum 30% na egzaminie z przedmiotu dodatkowego.
Czy ta matura będzie łatwiejsza ze względu na odchudzenie podstawy programowej w ubiegłym roku, bo to już cały minął?
No, trudno powiedzieć, jak to będzie wyglądało rzeczywiście. Odchudzenie podstawy programowej o około 20% z każdego przedmiotu może rzeczywiście sprawić, że matura będzie łatwiejsza.
To 1/5 materiału, jakby nie było.
Została ograniczona liczba lektur. Jeżeli chodzi o język polski, to nam też wprowadzone zostały zmiany na wypracowaniu. Mniejsza liczba wyrazów będzie wymogiem, to minimum wyrazów, które musi być wykorzystane na wypracowaniu. Poza tym, jeżeli chodzi o pytania jawne, to również ich liczba została ograniczona do 68 z ponad 200, a więc tych zmian jest sporo. Poza tym warto też powiedzieć o innych zmianach, które w tym roku są dosyć znaczące, mianowicie wymagania są obecnie od tego roku szkolnego. Jeżeli chodzi o zakres treści egzaminacyjnych, wymagania opierają się na podstawie programowej kształcenia ogólnego. Ja przypomnę, że w związku z negatywnymi skutkami pandemii COVID-19 od 2021 do 2024 roku obowiązywały na egzaminie maturalnym wymagania egzaminacyjne sformułowane poprzez rozporządzenie ministra edukacji.
A teraz już ten rocznik powrócił do podstaw programowych.
Tak, ten rocznik powrócił do podstaw programowych, tylko tak jak pani redaktor wspomniała wcześniej, te podstawy w porównaniu z tym, co było 5 lat temu, zostały uszczuplone i w związku z tym można się spodziewać, że będzie troszeczkę łatwiej, ale jak będzie, to się wkrótce okaże.
Panie kuratorze, jak wygląda ten egzamin, który dzisiaj się odbywa z języka polskiego? To jest część pisemna, podstawowa.
Tak, to będzie część pisemna składająca się z trzech części. Język polski w użyciu, test historyczno-literacki i wypracowanie.
Czas?
Łącznie uczniowie mogą zdobyć 60 punktów z tej części egzaminu.
20 konieczne, by zaliczyć, tak?
30%.
30%.
30%. Natomiast czas 4 godziny.
A jeżeli chodzi o matematykę, bo to jutro przed maturzystami.
Matematyka jutro przez 3 godziny uczniowie będą, mam nadzieję, że nie tak bardzo męczyć się z zadaniami z matematyki. Okażą się dla nich stosunkowo łatwe, a pojutrze język obcy nowożytny.
Kiedy się rozmawia ze starszymi rocznikami, to zazwyczaj każdy mówi, że za moich czasów to były dopiero matury, teraz jest na pewno łatwiej. Pan kurator chyba nie podziela tej opinii.
No różnie można na to patrzeć. Z jednej strony rzeczywiście jest wiele osób, które mówią, że w tej chwili zakres wymagań jest trochę łatwiejszy, ale z drugiej strony trzeba pamiętać o tym, że W dzisiejszych czasach egzaminy maturalne są połączone z rekrutacją na wyższe uczelnie i dlatego nie jest istotne tylko zdanie egzaminu, ale też uzyskanie jak najlepszego wyniku. Także to może generować dodatkowy stres, a stres właśnie może okazać się tym czynnikiem hamującym.
Stres większy, tak?
Dlatego ja zawsze powtarzałem maturzystom i powtarzam teraz, żeby nie traktowali matury jako sprawy życia i śmierci, bo jest to jeden z egzaminów, pierwszy taki bardzo, właściwie drugi, taki bardzo poważny, bo przecież mieli wcześniej egzamin ósmoklasisty, ale no, trzeba do niego podejść z pewnym dystansem, to pozwoli uwolnić stres i lepiej się zaprezentować.
Zwłaszcza, że maturę można poprawić. Można zdać jeszcze raz.
Maturę można poprawić, można taką poprawkę, do poprawki przystąpić w sierpniu pod warunkiem, że nie zaliczyło się jednego z przedmiotów obowiązkowych. Natomiast można też powtórnie przystąpić do matury w kolejnych latach.
Panie kuratorze, minął rok, odkąd prace domowe w tych młodszych szkołach, w szkole podstawowej nie są obowiązkowe. Oceny przede wszystkim nie są obowiązkowe. I okazuje się, że według ankiety, którą przeprowadził Głos Nauczycielski, 70 ponad procent nauczycieli chciałoby powrotu tych wcześniejszych zasad. Jak to pan skomentuje?
Ja myślę, że tak właściwie nie zostało przeprowadzone żadne takie naprawdę bardzo wiarygodne badanie dotyczące tej zmiany, która została w ubiegłym roku wprowadzona przez Ministerstwo Edukacji Narodowej. Ministerstwo zresztą zobowiązało się do tego, że po roku funkcjonowania tego zakazu oceniania prac domowych.
Ma porównać wyniki ze szkołami, w których wcześniej nie było już prywatnych głównie prac domowych.
Tak, ale ministerstwo zobowiązało się do tego, że dokona ewaluacji i no, sprawdzi, w jaki sposób ten przepis funkcjonuje. Natomiast ja powiem tak, że no rzeczywiście w ostatnim roku wybrzmiało sporo głosów sprzeciwu, jeżeli chodzi o możliwość zadawania prac domowych w edukacji wczesnoszkolnej oraz ocenianie prac domowych w klasach 4-8, bo przecież nie ma zakazu zadawania tych prac domowych w klasach 4-8. Ale i rzeczywiście tych głosów sprzeciwu pojawiło się wiele, ale trzeba pamiętać o tym, że no z reguły w przestrzeni publicznej pojawiają się głosy osób, które nie akceptują zmiany. Natomiast te osoby, które akceptują zmiany, tych osób jest też bardzo dużo.
I ja bym chciał jeszcze tu jedną bardzo ważną rzecz podkreślić. Temat prac domowych to nie jest temat, który istnieje od roku. Wiele lat temu już były zgłaszane protesty rodziców przeciwko temu, że prace domowe są w nadmiernej ilości zadawane młodym ludziom i zwłaszcza w tym okresie rozwoju od 7 do 15 lat, kiedy w taki najbardziej dynamiczny sposób organizm się rozwija zarówno fizycznie, jak i psychicznie, ten rozwój musi być zrównoważony. Potrzebny jest czas na naukę, potrzebny jest czas na odpoczynek i na rozwijanie swoich zainteresowań. I tego czasu uczniom brakowało. Były skargi do Rzecznika Praw Dziecka, były skargi do Rzecznika Praw Obywatelskich, były zapytania kierowane do ministra edukacji z prośbą o zmiany w tym zakresie i pani ministra Barbara Nowacka wyszła naprzeciw tym oczekiwaniom.
W każdym razie decyzja, czy będą zmiany i jakie będą zmiany, jeszcze nie zapadła. Łódzki kurator oświaty Janusz Brzozowski był naszym gościem, a maturzystom życzymy połamania piór, tak?
Dziękuję i życzę oczywiście maturzystom również, żeby pokazali pełnię swoich możliwości, ale chciałbym, żeby ten egzamin był dla nich bardzo przyjemnym doświadczeniem i jeśli można, to również chcę przekazać życzenia nauczycielom, bo nauczyciele często są, o nich się często zapomina podczas egzaminów maturalnych, egzaminów ósmoklasisty, a oni w równym stopniu przeżywają te egzaminy i życzę im wielu powodów do dumy ze swoich podopiecznych.
Tak króciutko, panie kuratorze.
To będzie oznaczało, że wspaniale wykonali swoją pracę.
Również dołączamy się. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.